Nie wchodzimy bez pukania.
Wchodzimy razem z drzwiami.
Umiemy obsługiwać klamki.
Lubimy robić dym.
Krym.
Rzym.
Tokio.
Szanghaj.
Berlin.
Waszyngton.
Skierniewice.
Skandale i hałasy. Słuchajcie, ze specjalną dedykacją dla pana Latkowskiego, dla redakcji Wprost. Nawet jeżeli się okaże rosyjskim agentem, jak Macierewicz i wszyscy inni, to chcielibyśmy mu zadedykować po prostu.
Im oraz posłowi Wiplerowi, który działał prężnie i chronił demokrację własną piersią.
Tak. Tak. Własną piersią. Mimo że miał muszkę. To miał muszkę, czy był na muszce? W końcu nie wiem.
Chyba był na muszce, bo on raczej taki jest pod krawatem.
Że łatwo trafić go. Utrafić. No my go już utrafili raz policjanci.
Nie no, jest wprawiony w boju, to nie jest debiutant.
To nie przelewki, można powiedzieć. No. Więc specjalnie i oczywiście dla was, nasi subskrybujący.
ABW łelkam tu! Redakcja Wprost i szturm. Tu wolność słowa, Polska ludowa. ABW łelkam tu, ABW łelkam tu. Zabierzmy taśmy mu. Rząd jest nagrany, to czas na zmiany. ABW łelkam tu. Nielegalne nagrania poseł Wipler osłania, weszły służby już. Redaktora pobili, byli bardzo niemili, taka służba, cóż. Prokurator Seremet chciał powstrzymać element, użył ABW służb. Bardzo smutne, że nie wie o tym nic polski premier, nasz cudowny wódz. ABW łelkam tu! Redakcja Wprost i szturm. Tu wolność słowa, Polska ludowa. ABW łelkam tu, ABW łelkam tu. Zabierzmy taśmy mu. Rząd jest nagrany, to czas na zmiany. ABW łelkam tu.
Niby zielona wyspa, a państwowa policja pryska gazem w tłum. A tu polska elita znów koryta się chwyta, panikuje Tusk.
On nigdy nie panikuje chyba.
Za pieniądze publiczne od premiera wytyczne, żeby poczuć luz.
Jak Sławek Nowak.
Nie wiem, czy się odważą zamknąć pysk dziennikarzom, pozostanie smród. ABW łelkam tu! Redakcja wprost i szturm. To wolność słowa, Polska ludowa. ABW łelkam tu, ABW łelkam tu.
Zabierzmy taśmy mu.
Zabierzmy taśmy mu.
Rząd jest nagrany, to czas na zmiany.
Rząd nagrany. To czas na zmiany.
ABW łelkam tu, ABW łelkam tu. Tururu, tururu, zabierzmy taśmy mu.
Są nielegalne nagrania.
To jest skandal.
Wstyd.
Hańba.
Oszustwo. Hańba, oszustwo.
Już czas na zmiany. ABW łelkam tu.
Czekamy.
Ktoś puka? Wykształceni z wielkich miast.
Mimo że już są starzy. A Moskwa jest wielka przecież.
I chuj dupa i kamieni kupa. Chuj.